Witam, witam, z tej strony Niko i witajcie w kolejnym odcinku, który zagramy Ascension to the Throne, Wojna o Koronę. Poprzednim razem zajmowaliśmy się tu, tutaj przybyliśmy tutaj do wioski, trochę misje poboczne porobiliśmy. No prawie, ale tu jeszcze zrobimy tutaj e, kilka. E, uratowaliśmy jedną, jak, jak ona ma, Kir, Kira. Tutaj mam swoich towarzyszy. Okej, dobrze. No to ruszamy. Idziemy do, na pewno do niej. Chcę zobaczyć. Zemsta za zemstę. Ehm, ponieważ chcę zobaczyć, czy tam wrogowie są silni, czy nie. Zrobimy tak, że yy, sprawdzę. Może zapiszę, czy nie. Może save zrobię. Okej. Wprowadziłem najemników. To dobrze, teraz wprowadzałem się tymi, tym kartem. Moja kryjówka tuż obok starej wieży orków. Znam drogę na skróty, zaskoczymy ich. Dobra. Możemy ruszać. Tego załatwię. Wilki od razu. I atakują. Nie mogę zaatakować. Aha. Wykończyli tego. Możesz wykończyć? Nie. Nie, zaraz będzie strzelał. No dobrze, nic nie zrobili jej. Aha. I mogę. Dobra, wykończ tu. Ty wykończysz z tym czarem.
Nie, mhm. Zasługiło na śmierć, ale teraz moje życie jest puste. Zbyt długo czekałem na ten dzień, a teraz nie wiem, co robić dalej. Obiecałaś mi pomóc. Tak, pamiętam, możesz na... Możesz liczyć na moją włócznię aż do dnia mojej śmierci, albo dopóki nie postawisz uwolnić mnie od przysięgi zaklęcia. Dobra. Czyli mamy towarzyszkę. Helga. Ma na imię. Zróbmy tak. Ty bądź tutaj. Dobra. Robimy tak. Idziemy teraz. Co tu mamy? Rabusie. Rabusie jeszcze nie. Jeszcze nie jestem gotowy, żeby z nim walczyć. Z nimi walczyć. Co tu mamy? Trzy rezerwista. Zróbmy tak. Save. Zróbmy save. Znowu. Nawet jeśli stracę tu żołnierzy, ale no jednego straciłem. Starałem się tu nie stracić, ale no już tu nic nie zrobię. N- nie da się tego nie uniknąć. Mhm. Dobra. Aha. Gdzieś, gdzieś jego. To tu kogo wybrać? Dobra, to wybierzemy jego. Co mogę zrobić? Na razie nic. Tutaj też nic nie zrobię. Drugiego straciłem. Dobra, panowie, wykończyć go. Coś, no, poziom mi wzrósł. Dobra. Ja staram się być takim wojownikiem. Dobra, musimy trochę pójść trochę dalej. Autorytet. Na razie mam mały.
Mhm, mam kilka... Okej. Okay. No, to weź, to weź. Na razie nie będę wydawał. Idziemy teraz walczyć. Gdzie tu jest? Wuj... A to jeszcze poczekam z tym. Pójdę do tego Trora, czy... Do Trora, bo to jest to. On tam jest. Tutaj jeszcze nie chcę pójść do tej wieży, bo tutaj on zamieni się w wilkołaka, a ja na razie nie chcę jakby z nim się mierzyć. Tak, robimy kolejny save. Ja zawsze robię te save'y takie, zawsze się zabezpieczam, gdyby coś poszło nie tak. Dobra. Robimy tak. Panowie, cofnąć się. I strzelamy. Chyba nic mu nie zrobi, tak? No na razie jestem słaby. Bardzo słaby. Nic mu nie zrobię. Na razie niech się przybli- przybliży. Wiedziałem, że... Mhm. Na razie zróbmy tak, że na razie nie chcę tracić, e, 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 jak ona ma, e, Helgę i jak ma Kira. Kira to jest ważna, bo ja nie chcę ją stracić, bo ja muszę ją eksportować do domu. Dobra, chłopi, do roboty, do roboty. Ja wiem, że stracę, nie wiem, pięciu może stracę. Myślę, że nie. Wow. Nic nie zrobię, no. Dwóch kolejnych straciłem.
Mhm. Coś tu jest? Idziemy. Mamy rabusie, ale z nimi to później będziemy z nimi walczyć. Na razie nie mam takiej mocy, takiej siły, żeby ich pokonać. Idę walczyć teraz z wilkami. Zaraz to zrobimy. Dobra. Teraz dobra. Autorytet, dobra. Aha, pierwsze, no. Okej. No to możesz pokaż mi zwinności gniewu. Może zwinności. To jeszcze. No to dobra, weźmiemy, weźmiemy zdrowie. Na razie powinno wystarczyć. Dobra, autorytet zwiększony. Trochę musimy zdobyć doświadczenie. Dobra, to idziemy. Teraz. Tutaj będzie pełno tu wrogów. Ja tu będę z nimi walczył. Ale na razie chodźmy zrobić takie misje poboczne. Zobaczę. Mamy tak. Hmm. Robimy tak. Ja zrobię save'a. Ruszaj dalej, nie mam dla ciebie czasu. Ty pewnie jesteś sam. Starszy mnie przysłał, mam pomysł w obławie. Nie potrzebuję pomocy. A właśnie, że tak, widzę tu garstkę niewyszkolonych chłopów. Nie poradzicie sobie. A kim ty jesteś, geniuszem?
Kimś, kto zna się na wojnie. Jaki macie plan? Komu potrzebne plany? Prawdziwe siły kierują się wrodzonym instynktem. Och, rozumiem. Masz wybór. Dołączyć do mnie albo prowadzić swych ludzi na śmierć. Co wolisz? Dołączyć do ciebie? Ha, ha, ha. Z tymi wilkami poradzę sobie z zamkniętymi oczami. Do chłopów. Chłopy za mną. Ogłuszę go. Nie pozwolę. Naprzód. I strzelamy. I walka wygrana. Aha, nie wiem, gdzie, kto tu teraz dowodzi. Ty. Dobrze myślisz. Dobra, słuchajcie. Na mój rozkaz wy zachodzicie z prawej flanki, a wy z lewej, a reszta trzyma się blisko mnie. A co to jest flanka? Do diabła, z, le z lewej i prawej strony. Zrozumiano? Z lewej od nas, czy od strony wilków? Co to za dziwnota? Pokazuję palcem. Wy tam, a wy tu. Zrozumieli? Pewnie. Przecie, przecie nie jesteśmy głupi, <laughs> nie? Dzięki Bogu, bacz, baczność na moją komendę ruszać, atakuj wilki. Wilki atakują. Teraz załatwią moich. Wow. Jeden wilk idzie i załatwił. To jest... Dobra, wykończcie ich. Mam pięciu. Zobaczę, jak to jest. Nic nie możecie zrobić, co? Wy wykończcie ich. Ja wykończę jego. Tamtego wykończ. Oj rany, nie, nie, nie.
Yy, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeśli można. Nie mogą mi wykończyć. Nie mogą, nie mogą. Przynajmniej będę wam pokazywał, jak powinno się to grać. Chociaż e, czasami, powiem tutaj, nie jest łatwe. Musisz, e, muszę czasami e, tak grać, żeby dana postać mi tu nie zginęła, bo jest bardzo mi bardzo ważna. Dobra, dziesięć. Więc mogę to wykończyć. Nie. Dobra, to zrobimy tak. Dobra, wykończmy ich. Hmm, co tu zrobić? Mogę strzelać. Mhm. To musimy coś tu zrobić. Tutaj wykończcie. Czekaj, zobaczę, czy oni ma... Jego tu mogę wykończyć. A jak jest z wilkami? Zrobić odwrót. Ja tutaj załatwię. Dobra. Załatwcie.
Hmm. Okej, ile straciłem? No, góra ośmiu ludzi straciłem. Tarcz. Siad. Powiedziałem siad. Dobrze, dobrze, dobry piesek. To jest twoim panem. Dobra, weź. Weźmiemy. No weźmiemy pięć. Dobra, robimy kolejny save. Idziemy do wioski. No, to jest to w tym grze, że czasami jeśli chcesz, e, chcesz wygrać, to musisz albo poświęcić, albo wymyślić plan, którym możesz e, niektórych jednostek ocalić. Dobrze, no to idziemy do wioski. Dobra, to jej kupimy tu. Mhm, kolejny poziom. Super. Tutaj coś jeszcze. Wiecie co? Jeszcze tu wypełnię. Wypełnię jeszcze jedną misję. Próbuję iść do niego. A potem yy, zobaczymy. Jeszcze tutaj będę walczył. Okej. Okay. Okay. Save. A tu jest. Nie bój się, od dawna tu kopiesz, nie? A co? Daj mi. Zamienia się. Tak jak myślałem. Naprzód, wilki. Chociaż... Ła. Naprzód, chłopi. Naprzód.
Aha, nic nie mogę mu zrobić. Nadal jestem słaby. Mocny jest ten wilkołak. Znaczy ja nic nie mogę zrobić. Oj, oj, to włączyłem. Eee, uzdrawiania. Hmm. Dobra. Nie mam co tu zrobić. O, dobra. Kolejny wilk straciłem. Tutaj nic nie możecie zrobić. Eee. Okej, trzy wilki tylko straciłem. Dobra. Idziemy. Idziemy do tego maga. Mhm. Jasne. Eee, coś. Dobra. No dobrze, no to jeszcze zostały nam tutaj. Więc będziemy jeszcze dalej kontynuować. Dalej będziemy robić. Aż pójdziemy do, te, do tego zamku Sigurd. Do niego pójdziemy, żeby zemścić się na nim. Ja dzisiaj będę kończył. Mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie.